Siemanko, jest. Co dzisiaj mamy? Wtorek, tak?
To wiesz dzisiaj?
Wtorek, 23.
Jeste spavali?
23.
A dobrze.
A to jest nasza landlorka.
Bardzo dobrze.
To je donje, kao da prizemlje.
Kamerka.
Da.
To będzie, ja film robię z wyprawy.
Aha, aha.
Także wszystko będzie w internecie.
Dobro, hvala.
Nasza wyprawa.
Okej.
I pani będzie w internecie.
<laughs> I pani też będzie. Tutaj, teraz.
Aha, okej, super, hvala.
<laughs> Jest 23 kwietnia. Nocowaliśmy dzisiaj tutaj, zaraz wam pokażę na zdjęciach. Bardzo fajny budyneczek, obiekcik z restauracją. Najedliśmy się wczoraj do pełna. Dzisiaj Kuba pojechał przeczyścić na myjni pod karcherem chłodnicę, bo coś mu tam za ciepło czy coś. Co dalej? No dzisiaj ruszamy dalej na południe. Gdzie dzisiaj mamy dojechać, Darek?
Dzisiaj do Mostaru.
Nasz punkt
W Bośni.
docelowy. Mostar, Bośnia.
Dzisiaj Mostar w Bośni.
Kilometrów niedużo do przebycia, ale za to 280, ale za to widoczki.
280. Ale po drodze zwiedzania jest trochę.
Widoczki te, które będziemy mieli dzisiaj po drodze, to podejrzewam będą nieziemskie i dużo, dużo zwiedzania. To jest miejsce, w którym wczoraj nocowaliśmy i mieliśmy kolację obfitą, tak obfitą, że dzisiaj rano już niestety nie damy rady zmęczyć śniadania żadnego. Tutaj wam jeszcze pokażę centrum tej miejscowości, w której jesteśmy. Proszę bardzo. Tam mamy market, jakiś mięsny. Tutaj jest kiosk. Bardzo miła miejscowość, malutka. Tam jakieś dwa straganiki stoją. Jest naprawdę fajnie.
Знам съдба, че е това, ти се връщаш пак при мене. Знам какво е любовта, нежно между теб и мене. Знам защо вървя към теб, но защо не те достига. Знам, че ти Си като мен, имаш нужда да обичаш. И сърце, и душа, и какво.
Witam ponownie po krótkiej przejażdżce. Znajdujemy się w miejscowości Sibenik. Przypominam, na Chorwacji jesteśmy cały czas. Nasze bajki zaparkowaliśmy w ten sposób. Umieściliśmy je tutaj na parkingu
Lekka się nie zmieściłem w kopertę, ale
dla tutejszych skuterków. <laughs> I tak, tutaj mamy mniej więcej to wygląda w ten sposób. Tutaj niedaleko znajduje się też mały wzgórek niełonowy, na którym znajduje się jakiś tam zameczek. Zaraz zobaczymy, co się na nim mieści i oczywiście pokażemy wam. O, i mamy greckich grajków. Świetne uliczki. Jest bosko. Po polsku śpiewają? Czy mi się wydaje? No czekaj, czekaj, miła. A to jestem ja. Co my tu mamy?
No mówię, że trochę jak w Kazimierzu nad Wisłą. Też taki bulwar, kopalnię ma.
Ale to wraz nie ten wzgórek, co tam byliśmy na nim, koło straży.
I jeszcze jeden taki sam.
I będziemy z Kubą teraz sobie tutaj jedli chorwackie lody. Tutaj pan nam przygotowywuje.
Bardzo super.
Разбери самота имах само до сега и кажи, че ме си търсил. Кажи, че ме си търсил. Кажи, че ме обичаш. Знам какво е да боли, по-добре не казвай нищо. Аз дойдох, вдигни очи, трябва просто да обичаш. От цяла вечност тебе чакам до сега. За цяла вечност с тебе съм сега. И сърце, и душа, и каквото пожелаеш ще ти дам. Да бъдеш не сега. Разбери самота имах само до сега и кажи, че ме си търсил. Кажи, че ме си търсил. Кажи, че ме обичаш. И сърце, и душа, и каквото пожелаеш ще ти дам. Да бъдеш не сега. Разбери самота имах само до сега и кажи, че ме си търсил.
Температурата се вдигна, стана горещо. Галена и Андрея ще ви кажат нещо. Искаш ли, искаш ли, хей, хей, и двете искаш ли. Хо, хей, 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 хей.
Андрея, Андрея.
Тази вечер не съм от кротките, нещо лудо сега ще правя с теб. Нека да ти го изтанцувам, колко секси за теб да бъда. В очите кристали правя ти и разливам се в ръцете ти. Нека топло да ти стане, нека в теб разтопя се до края. Виж телата ни, колко са пияни, сега ще пада страст на кристали. На къде вървим е кристално ясно, ще завършим страстно.
No i witamy z powrotem. Tym razem po tych krętych dróżkach fajnych, asfaltowych i górzystych dojechaliśmy do miejscowości Trogir.
Nie ma takiego
Jest fajnie. Znowu jest fajnie, jest ciepełko. Także tutaj jesteśmy w kurtkach motocyklowych zmuszeni do jakiejkolwiek wędrówki. Ale to tylko 15-20 minutowej. Zobaczymy, co tutaj. Zaraz zobaczycie też, co tutaj
Tylko architektura.
się mieści. Proszę bardzo.
Aleja Palmowa.
Motocykle zaparkowaliśmy tam pod tymi sklepikami. Niektóre są zamknięte, także stanowią cień. Co? Tu se gościu jedzie na motorówce, na pontonie.
To była na jakimś pontonie.
Darek robi fotę. Po drugiej stronie mostka widać to.
Strzelam fotę.
Tam są piękne góry. Tu idzie chorwacka laska. Machaj, halo. Good, thanks. I idziemy dalej zobaczyć, co tutaj jest. Jak coś będzie ciekawego, oczywiście pokażemy.
Ale czad.
Ale czad.
No mówię, ostatni raz palmy na Florydzie widziałem.
Palmy. Marina. Palmy. No pięknie. Czy.
Powiem tak, <laughs> wjeżdżając na ten parking tutaj, co teraz wjeżdżaliśmy, wzięliśmy z automatu bileciki, takie jak to się zwykle bierze wjeżdżając na parking. Teraz Kuba elegancko, co być fair.
Elegancko.
Kuba teraz poszedł do pana z budki spytać się, ile mamy zapłacić. Pan powiedział, żebyśmy się potarli tymi <laughs> bilecikami i przyjechali koło szlabanu. Także no, podoba się nam ten kraj i chcemy tu zostać. No, nie wracamy do Polski.
Prosimy o azyl. Jakiś tam, nie wiem jaki. Tutaj piękna willa z basenem, 129 tysięcy euro. Kupujemy i se siedzimy w pięknym miejscu nad morzem.
Jakbyśmy się złożyli, to po 40 tysięcy euro
Brać,
No.
wychodzi.
brać, tylko brać i nie gadać.
Как изпълваш ме, ставам твоя знам. Всяка капка в теб, с никой не деля. Знам кристали лед, трябва ти сега. Щом горещо е, значи съм дошла.
No i siema, wylądowaliśmy w Splicie. Jest to miejscowość położona blisko granicy z Darek.
Z Kolumbią,
Nie, no...
z Bośnią i Hercegowiną.
O, Bośnią Hercegowiną.
Tutaj mamy pałac Dionizego albo Dionizisa, albo jakiegoś innego, ale ważnego człowieka w każdym razie.
Aha, i to mamy zamiar zobaczyć.
I to mamy zamiar zobaczyć, tak? A w ogóle to tu jest fajnie całkiem.
<laughs> No, jak fajnie, to zaraz się przekonamy.
No tutaj jest ciepło, ale tak na przemian ciepło i pada.
Pokażemy. I w ogóle jest fajnie. Trochę nas deszczyk zmoczył, mieliśmy mały problem z moją Hondzią. Zabrakło jej prądu. Nie było prądu, ale doszliśmy, gdzie jest przyczyna.
Cześć, jak się masz? Dobrze.
O, cześć, hej!
Wszystko dobrze. Skąd jesteś?
Z Polski!
Ale jaki kraj?
Polska!
Ale no, w którym miasto?
Ale miasto!
W którym miasto jest?
Warszawa!
A z Warszawy?
No.
No dobrze. Jestem studiował w polskim kraju na pół roku.
Tak?
No tak, 3 miesiące temu.
A i gdzie?
Tam są Toruni.
W jakim mieście?
I Kraków tak samo, no.
W Toruniu.
<laughs> No dobrze.
O, nieźle, nieźle.
A jesteś to twój pierwszy raz, jak ja w Chorwacji?
Nasz?
Tak.
Tak, pierwszy raz.
Pierwszy raz. Jedziesz motorem, silnikiem, no.
Ja pierwszy. No.
Dokąd jedziesz?
Jedziemy do Albanii, wiesz?
Do Albanii? A, dobrze, dobrze.
No. Jeszcze troszeczkę przed nami kilometrów.
A, dobrze, dobrze. A jaki motor, jaki silnik masz?
Ja mam 750, to ostatnia.
A?
Tutaj kolega ma też chyba... Ile masz, Darek?
1750.
A.
700, tyle samo co ja i 1300 kolega tutaj.
A, dobrze, dobrze.
1100.
1100, sorry.
Ładny motor, ładny silnik.
Dzięki, dzięki.
<laughs> No dobrze.
No hej, trzymaj się.
Wszystko dobrego, no.
No proszę, także można spotkać ludzisków z zagranicznych, którzy spikają po polsku. Miło, ładnie, przyjemnie. Dobra, teraz tutaj zaraz będziemy się szykować i idziemy zobaczyć, co tam tutaj pisze w tym Splicie. Tutaj mamy jakiś deptak. Mnóstwo ogródków piwnych.
Dzisiaj sobie wieczorem siądę, to sobie poprzegrywam od was foty.
Запомни ме как изпивахте и кристалите в очите ми. Като страстно море, помни ме колко жадно прелъсти ме. Колко пъти разтопяваме и разпалваме и охлаждаме. Като огън и лед, помни ме как ти казвах с този глас, вземи ме. Виж телата ни колко са пияни, сега ще пада страст на кристали. На къде вървим е кристално ясно, ще завършим страстно. Как изпълваш ме, ставам твоя, знам. Всяка капка в теб, всико неделя. Знам кристали лед, трябва ти сега. Щом горещо е, значи съм дошла.
Температурата се дигна, стана горещо. Галена и Андрея ще ви Кажа те ще са. Искаш ли, искаш ли, хей, хей, и двете искаш ли.
No witam. W końcu dotarliśmy do miejsca naszego noclegu dzisiaj. Znajdujemy się jakieś niecałe 15 km od Mostaru w Bośni i Hercegowinie. No dzisiaj zwiedziliśmy parę miejsc, tak, nie zrobiliśmy bardzo dużej ilości kilometrów jak pierwszego i drugiego dnia, ale dzień był naprawdę wyczerpujący, ponieważ świeciło słońce, chodziliśmy w tych oto motocyklowych kurtkach cały czas po tym słońcu, no bo gdzie zostawić, tak? Nie zostawimy przy motocyklu, bo mogą gwiznąć. Znaleźliśmy tutaj fajny nocleg, ten domek za nami. Każdy ma dzisiaj swój pokój, tak. Także chłopaki mogą chrapać co niemiara, jeden drugiemu nie będzie przeszkadzał. Za ten pokój tutaj w Bośni i Hercegowinie płacimy 20 euro od głowy. Zważywszy na to, że mamy każdy ma swój pokój i rano kawka, to myślę, że no, motocykle są jeszcze zamknięte w garażu, także nie stoją na powietrzu i dostępne dla każdego okiem i nie tylko. To jest ok. Właśnie przebraliśmy się w jakieś tam lżejsze ciuchy, idziemy do restauracji niedaleko stąd. Jest taka fajna restauracyjka polecana właśnie tutaj przez panią gospodynię. Zjeść jakąś kolację, napić się jakiegoś napoju energetyzującego. No i co? Dzisiaj Kuba też cały dzień miał problem z tym, z chłodzeniem swojego silnika w motocyklu. Jutro jeszcze raz będzie próbował rano to no, nie wiem, no, załatwić, rozwiązać. Podejrzewam, że tutaj chyba była mowa też o tym, że ma podjechać do jakiegoś lokalnego majstersztyka od motocykli. No zobaczymy, aby mu się udało, to będzie reszta wyprawy już spokojniejsza, tak? Nie martwiąc się o silnik w Hondzie Kuby. Co poza tym? No nic. Poza tym to do jutra. Hej, narka.